Witam bardzo serdecznie, z tej strony Gradzik. Dzisiaj zapraszam Was na pack opening. W sumie nie pack opening z FIFA, tylko otwieranie skrzyneczek w C S G O. Kupiłem sobie PaySafe Carda, mam tutaj chyba dwadzieścia sześć euro i otworzymy sobie te... Nie wiem, ile otworzymy te skrzynek, nie liczyłem, ile to wyjdzie, ale będziemy otwierać po kolei po prostu. Nie, tu są różne skrzynki, jest tam jedna skrzynka cienia, są chroma dwójki, różne, są naprawdę różne. Po prostu nie kupowałem żadnej skrzynki, tylko te, co dostałem po grze. Te się postaram otworzyć. Tak więc zapraszam i do dzieła. Ja nie kupowałem żadnych kluczy, więc od razu po drodze będziemy kupować. Yy, widzicie. Dobra. Okej. I lecimy. Pierwsza skrzyneczka. Najnowsza. Z najnowszej operacji chyba najnowsza. No Jezus Maria. Czemu nic dobrego? Rangen, Rangen. No niesamowite. Pewnie też kiepska jakość, ale nie będę teraz sprawdzał. Lecimy dalej. Teraz chroma dwójeczka. Prawdopodobnie tu są dwie. No, ale przynajmniej teraz to kupię dwa kluczyki. Będzie tak, będzie tak bardzo fajnie. Dobra. I teraz sobie weźmiemy na przykład pierwszy tom otworzymy. Dobra. Może coś tutaj fajnego będzie. Hmm, szkoda, że jak jest... A, jeszcze nie weszło w ogóle na A K. No szkoda, szkoda trochę. Wolałem już tego A K dostać, ale niestety nie, bo po co? Tak naprawdę. Lepiej daj mi jakieś, jakiegoś shita, no na przykład Walencję. No StarTrack, czego Star Treka mi jaka nie dało, no czemu? Już trochę szkoda, dobra. Otwórzmy teraz sobie Falchiona, żeby potem nam się nie okazało, że nie mamy już hajsów. Już coraz mniej, już coraz mniej, ale nic, nie przejmujemy się tym. Po to kupiłem, żeby otworzyć. Dajcie... Mm. No nie no, na razie shit, sam shit. Żeby przynajmniej ze Star Trekiem było tak, no to byłoby spoko. Dobra, lecimy po kolei. Hmm. Chyba że otworzę po prostu te... Dobra, otworzę trzy skrzynki, a potem już po... trzy skrzynki chromy dwójeczek, a potem już po kolei, jakie zostaną mi po prostu. Dobra, tam zostanie jeszcze dziesięć euro na resztę. I któreś z tych otworzymy jeszcze. Dobra. Mm, dobra, skrzynka chroma dwójeczka. Lecimy. Lecimy, lecimy. Daj, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Kurde, jaka lipa, jaka lipa po prostu. Ale ładny jest, to trzeba przyznać. Dobra, kolejny.
No czemu nie StatTrak? No proszę was. Czemu nie StatTrak na przykład? Dobra, taki zrobimy teraz myczek, otworzymy tą skrzynkę, zanim otworzymy chromek dwójkę. To jest skrzynka operacji Phoenix, Phoenix. A dobra, nic nie mówię po angielsku, bo będzie głupio brzmiało. Dobra, może tutaj się te skrzynek nawet nie wiem, co to może trafić, ale coś czerwonego przeleciało. I daj jeszcze troszkę. No i StatTrak U M P czterdzieści pięć też słabiutko. Dobra, otworzymy sobie teraz tą skrzyneczkę, to jest chroma dwójka. No i czerwony skin już przeleciał. Walencja. No nieźle. Dobra. Hmm, co tu w tych jest na przykład? A, jedną otworzymy z tych. To jest Breakout chyba? Coś koło tego. O, i jest czerwony skin, szkoda. No, jakiś fioletowy przynajmniej, przynajmniej tyle, no. Tyle dobrego. Szkoda, że nie ma tego. Star Treka, bo ja jakiegoś mam tam w Star Treku Glocka, więc szkoda mi zmieniać by było. Hmm, co tu jeszcze otworzyć? Dobra, otwieramy chromę dwójeczkę chyba. Ile mi tu zostało jeszcze? Czy może dwie, dwie, trzy skrzynki? Nie, Negev, kurde, to dwa pod rząd. No nieźle. Chyba mi starczy jeszcze na dwie. Z tą dwie. Czyli z tą, no tak, z tą dwie, dobrze mówię. O, A W P Robaczy Bóg, nawet spoko, ciekawe ile stoi. Mam nadzieję, że coś tam będzie z niej. Spoko, no to jeszcze raz. Ostatnia chyba. Tak, dobrze wystarczy. Dobra. Może teraz coś dobrego będzie. Tak na koniec. Taki dobry, dobry, dobre uderzenie w twarz będzie. No. Super po prostu wyszło. Dobra, nie ma. Yy... Zobaczmy, co tam wpadło. To tak, od, od, czekajcie, od, odtąd, dobra. No, a ten, ten, robaczy Bóg. Lekko używany, ciekawe ile będzie kosztować. Nigdy nie gram za W P, więc chyba ją sprzedam. Nie, nie mówcie, że tak tanie jest. Ja pierdzielę. To trochę boli. To trochę boli, ja ciekawe ile ten, ten Glock.
Od dwóch euro. To czemu tak tani, znaczy ten drogi jest, a... Czemu ten tak jest drogi, a czemu ta A W P jest taka tania? Powiedzcie mi, czemu tak to wygląda? No czemu? Czemu tak to jest? Nie wiem, ale chyba sprzedam. Chyba to sprzedam. Ile ten to naprawdę kosztuje? Ile? dwa euro. No dobra. No to już potem sprzedam, nie będę teraz na wizji sprzedawał. Szkoda, że więcej nie mam, żebym otworzył jeszcze. Bo bym jeszcze otworzył, ale już nie mam. Niestety. Dobra. Nic ciekawego nie wypadło, jedynie chyba ta A W P i ten Glock. Niestety. Ale mogliśmy sobie zobaczyć jeszcze inne skrzynki, z których też nic nie leci, chociaż mniej niż z tych chroma dwójek zobaczyliśmy. A ten, ten digiel, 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 fajny. Przetestowany w boju, ale może sobie go wezmę. Ciekawe, ile on kosztuje. Jak nic nie będzie kosztował sobie to już od siedem, tak, to chyba sobie go wezmę. Czekaj, tutaj mamy przetestowany w boju. Przetestowany w boju, obo przetestowany w boju, dobra. Zmień dla obu drużyn. Walencję mam już, start tego, tego mam. Yy, no zobaczymy, co tu jeszcze, ile to kosztuje. Co jest? Dobra, to też sobie wezmę. Tego mam, tego mam. Szkoda, że nie mam. Szkoda, że nie mam. Yy, szkoda, że nie mam w Star Treku. To byłoby spoko, ale no. Po co? Na co to komu, tak? Dobra. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!
The amazing stage that we have here. Like, for instance, this, this is part of the stairs being built on the right. We've got uh, some of the stairs which are finished. Have you